Tam w oddali jest dom, w którym przed chwilą byłem. I tutaj znalazłem jeszcze taki już, widzę, remontowany krzyż. Co ciekawe jest w tym krzyżu? W tym krzyżu ciekawa jest rzecz, że nie ma Jezusa na krzyżu, tylko tutaj w środku jest serce z takim jakby, taka plecionka jest taka cierniowa. I tutaj też jest dziesięć przykazań, taki judaistyczny motyw. To jest też ciekawe. I tu jest, tu są jakieś aniołki i jest jakiś orzeł. To jest też ciekawe. Ale widzę, że już korony orła nie pomalowano w tym kolorze, nie wiem czemu. Być może był to kajzerowski orzeł, ale krzyż jest ciekawy, naprawdę. I tutaj po bokach mamy jeszcze takie monogramy M. Może właściciel postawił ten krzyż kiedyś, w dawnych czasach. Piękny krzyż. Tu jest tak jakby korona. No i te dziesięć przykazań to jest ciekawe. Ciekawy krzyż. Tak, on jest gotowy tutaj. Ktoś go tutaj renowuje. Tak.